Rozpoczynamy kolejny radiowy Ekspres Studencki, czyli magazyn z życia Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
A w dzisiejszym wydaniu powiemy Wam
O odpuście w sanktuarium imienia Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i Świętego Jana Pawła II,
o akademickiej pielgrzymce do Górska, czyli miejsca pamięci o błogosławionym księdzu Jerzym Popiełuszce
o studenckich wieczorach filmowych organizowanych przez przewodniczącą samorządu.
oraz o nowej inicjatywie ojca Dawida Wilczyńskiego dla studentów.
A witają się z Wami po raz pierwszy w takim duecie Zuzanna Gawrońska
Oraz Paweł Błoch. Zapraszamy.
W poprzedni wtorek, 22 października, w dniu wspomnienia świętego Jana Pawła II, toruńskie sanktuarium obchodziło swój odpust.
Z całej Polski przyjechali pielgrzymi, aby za jego wstawiennictwem prosić o potrzebne łaski.
Dlaczego tak ważne jest, aby pamięć o papieżu Polaku była w nas wciąż żywa?
Jan Paweł II jest ważny dla mnie z wielu powodów, no ale tutaj wymienię takie trzy jakby największe podstawowe. Pierwsze to jest jego podejście do ojczyzny, jego patriotyzm i to, że przyczynił się, był jedną z najważniejszych osób w czasie, kiedy upadał w Polsce komunizm, kiedy upadała żelazna kurtyna. Dwa, jego podejście do rodziny, szczególnie do dzieci, do młodzieży, jego nauki odnośnie ich wychowania, no i fakt, że jest patronem rodzin. No i oczywiście też dorobek naukowy, bo był człowiekiem niezwykle mądrym, pozostawił po sobie wiele prac, wiele dzieł, wiele książek. Z tego względu powinniśmy do niego wracać i myślę, że pomagałoby to wszystkim w rozwoju.
Mówił Wojtek Heron, student piątego roku.
W czwartek, 24 października, społeczność Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu pielgrzymowała do Górska.
Jest to miejsce, gdzie przed 35 laty uprowadzono błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę.
Modlitwę przy pomniku poprowadził ojciec rektor Zdzisław Klawka.
A my zapytaliśmy studentów o to, co dla nich znaczyła postać tego niezwykłego księdza.
Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko kojarzy mi się z człowiekiem, który dążył do celu, nie bał się przyszłości, chciał jak najwięcej ofiarować się Bogu, nie patrzył na zdania innych, wiedział, że one i tak się pojawią, ale wiedział, że gdy będzie blisko Boga, to nigdy się nie zagubi.
Księdza Jerzego Popiełuszkę znam z lekcji religii, kościoła, telewizji oraz ogólnie pojętych social mediów. Ksiądz Jerzy Popiełuszko kojarzy mi się z osobą, która jest w stanie walczyć o wyznawane przez siebie wartości, a także oddać za nie życie. Jest człowiekiem, który odznaczył się bohaterstwem, dumą. Sądzę, że jest godzien nazwania go prawdziwym chrześcijaninem, który jest w stanie oddać to, co najważniejsze, za religię, za ideologię oraz styl życia.
Z nowym rokiem akademickim wracają wieczory filmowe, które już w latach ubiegłych cieszyły się sporą popularnością wśród studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej.
Są one organizowane co drugi czwartek, a opiekę nad tym sprawuje przewodnicząca samorządu studenckiego Angelika Nawalany.
Dlaczego warto skorzystać z możliwości wspólnego oglądania filmów, mówią sami uczestnicy.
Chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić do naszego kółka filmowego. Nasze koleżanki Angelika i Basia przygotowały repertuar filmowy na ten semestr, bardzo rozbudowany. Do tej pory udało mi się obejrzeć Piękny Umysł. Myślę, że to, co uda się obejrzeć na ekranie, poszerza jakoś horyzonty myślowe. Jest to czas, który można spędzić wspólnie i po każdym takim filmie porozmawiać na temat tego, co się obejrzało, podzielić się własnymi spostrzeżeniami.
Wieczory filmowe to nie tylko świetny sposób na integrację i spędzenie wolnego czasu, ale także szukanie inspiracji do etiud, które studenci nagrywają na zaliczenie poszczególnych przedmiotów.
Wieczory filmowe, myślę, że to jest fajny sposób, żeby więcej czasu spędzić akurat ze sztuką filmową, tak z czymś wyższym niż to, co czasami oglądamy na YouTubie. Byłem jak na razie raz na Ojcu Chrzestnym, to było w zeszłym roku. W tym roku cieszę się akurat na Pulp Fiction. Jeżeli ktoś jest bardziej zainteresowany filmem, to polecałbym, żeby chodzić, żeby oglądać, jak mistrzowie to robili, żeby później wiedzieć, jak już ściągać to od najlepszych.
W Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej obok wielu ciekawych aktywności studenckich ruszyły w tym roku tzw. środowe herbatki.
Pomysłodawcą jest ojciec Dawid Wilczyński, duszpasterz akademicki, który wraz z ojcem Benedyktem i ojcem Dariuszem prowadzą cykl konferencji dotyczących Eucharystii.
Teraz studenci mogą nie tylko słuchać, ale także pijąc herbatę podzielić się swoimi przemyśleniami i wspólnie poczytać Pismo Święte.
Zapraszamy wszystkich w środę na godzinę 20:20 do uczelnianej kaplicy, aby wspólnie pogłębić swoją wiarę. Zapowiedzi z nadchodzących wydarzeń przygotowała Dominika Sobiech.
Rok akademicki rozpoczął się już na dobre, a wraz z nim nowe wyzwania, które stawia uczelnia. Dziedzictwo myśli świętego Jana Pawła II to nowy kierunek studiów podyplomowych, które mają na celu przedstawienie głównych treści nauczania świętego. Studia te będą trwały 2 semestry. W najbliższym czasie władze wsksim przedstawią więcej informacji. W piątek obchodzimy uroczystość Wszystkich Świętych, a zaraz po nim Dzień Zaduszny. Czas ten pełen skupienia i refleksji przypomina nam prawdę o wspólnocie Kościoła, obejmującą świętych w niebie, pokutujących w czyśćcu i żyjących jeszcze na ziemi. Pamiętajmy o modlitwie za wszystkich zmarłych i w rodzinnym gronie uczcijmy ich pamięć.
I tak kończymy dzisiejszy Radiowy Ekspres Studencki.
Wszystkim, którym nie udało się posłuchać nas w radiu, zapraszamy do odwiedzenia kanału na YouTubie wsksim.
Odwiedzajcie także stronę internetową, jak również profil na Facebooku oraz Instagramie.
Dzisiejsze wydanie poprowadzili dla Was Paweł Błoch
Oraz Zuzanna Gawrońska. Do usłyszenia za tydzień.